Dzień dobry. Dzisiaj nagrywamy odcinek specjalnej scenerii. Odcinek specjalny, zimowy. Jest Wigilia 2020. I jak to w Wigilię tradycja krausowa jest taka, że zawsze coś się zepsuje albo czegoś braknie, więc trzeba pojechać do polskiego sklepu po żurek. Jest chyba z minus 30 stopni. 9 rano. I z moją małżonką, która zaraz tutaj przyjdzie, jedziemy dogrywać ostatnie sprawy świąteczne. Dzisiaj na szczęście mamy wolne, oboje sobie wzięliśmy wolne. O, pokażę ciekawostkę jeszcze. Kanadyjską, przy takich mrozach. O, proszę bardzo. Trzeba autko podpiąć do prądu, bo ma podgrzewanie bloka cylindra. Inaczej byśmy nie zapalili w takim mrozie. O, wszystko naraz trzymam w rękach i mi leci. Dobra, my już w domu, także się wyrobiliśmy szybko. Misja zrobiona. Żurek jest. Proszę, samochodzik podłączony do prądu. Tu trzeba z tego podłączyć, bo jak jest minus 20, minus 30 i minus 40 czasem i minus 50 w tamtym roku się zdarzyło odczuwalne, to by nam autko nie odpaliło, więc trzeba grzać cylinder. Śmieję się, że mam takie półelektryczne auto. No, mrozik fajny, <clears throat> skrzypi pod nogami. Śniegu tyle. Piękna pogoda dzisiaj. Dobra, wracamy do roboty. Tradycyjne polskie śniadanie też musi być pokazane. Na przykład śledziki,
Chleb pieczony.
chleb upieczony, śledziki w śmietanie, rybka, bardzo dobry serek, herbatka i moja żona. I nasza choinka w kuchni. Oczywiście to jest tylko pod zdjęcia, bo my nie siedzimy tak daleko siebie, zawsze siedzimy blisko.
My już gotowi, także rozkładamy sobie już żywność naszą wigilijną na stole i bierzemy się za konsumpcję. Znaczy najpierw oczywiście życzenia, jedzonko i kolędowanie. Tak? Żona podgrzewa.
Tak. Ja podgrzewam rybki, które zrobiliśmy jak dla armii, a jest nas tylko dwójka. <laughs> Będzie na jutro.
No, tak żeby nie było, to tradycja musiała się stać i jak żeśmy wczoraj nagrywali troszeczkę materiału dla was i zwłaszcza życzenie, najważniejszą część tego filmiku, to się złośliwie nie nagrało dźwięk i było tylko takie nieme ruszanie naszymi ustami.
Dokładnie.
W każdym razie już widzicie, jesteśmy w innych ciuchach, bo już po Wigilii mieliśmy bardzo smaczną i pyszną Wigilię. Chcieliśmy wam życzyć
Zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia.
dokładnie zdrowych, zwłaszcza w tej ciężkiej pandemii, żebyśmy nie zwariowali. Przede wszystkim bliskości i mimo tych trudności losu i tych odległości, żebyśmy się dalej wszyscy razem trzymali bardzo mocno i ciepło. No to co, najserdeczniejsze życzenia i wszystkiego dobrego dla rodzin, dla znajomych i dla przyjaciół.
Dla naszych rodzin w Polsce, dla znajomych, dla przyjaciół.
I pozdrawiamy bardzo serdecznie tutaj naszych wirtualnych też oglądaczy i bardzo fantastyczną rodzinę z Calgary.
Pozdrawiamy Was wszystkich.
Pozdrawiamy was i życzymy wszystkiego dobrego z okazji świąt Bożego Narodzenia. Michał i Kasia.
<laughs> Wesołych świąt.